Sara James wróciła do Polski. Tak przywitano ją na lotnisku w Warszawie. Sara James to prawdziwa duma Polaków. 14-latka, która osiągnęła wielki sukces, już nie tylko w Polsce, ale również za oceanem, właśnie wróciła do kraju. Samolot z piosenkarką na pokładzie wylądował na warszawskim Okęciu tuż przed godziną 13:30. To, co wydarzyło się na hali przylotów, było nie do opisania. Sara James wróciła do Warszawy rejsowym samolotem Polskich Linii Lotniczych LOT z Los Angeles. Wielki Dreamliner wylądował na płycie lotniska imionom Fryderyka Chopina około 13:20. Kiedy młodziutka piosenkarka wyszła ze strefy odbioru bagażu do ogólnodostępnej hali, chyba nie wierzyła swoim oczom. Na lotnisku witał ją tłum fanek i dziennikarzy. Sara, która podbiła serca widzów na całym świecie dzięki występowi w programie America's Got Talent, odbierała gratulacje, robiła sobie zdjęcia z wielbicielami i udzielała wywiadów. Szczególną uwagę poświęciła swoim nastoletnim fankom, które by godnie ją przywitać, zjechały do Warszawy z całej Polski. Gwiazda America's Got Talent uściskała je serdecznie i z każdą zamieniła kilka miłych słów. Widać, że woda sodowa nie odbiła jej do głowy. Po kilkunastu godzinach lotu, z pewnością była przecież koszmarnie zmęczona. Mimo to spędziła na warszawskim lotnisku mnóstwo czasu, by nikomu nie sprawić przykrości. Sara James w America's Got Talent. Sara James zyskała w Polsce popularność dzięki udziałowi w The Voice Kids. Podopieczna Thompsona i Barona została zwyciężczynią czwartej edycji programu. W 2021 roku podczas finału dziecięcej Eurowizji w Paryżu zajęła drugie miejsce. Młoda wokalistka postanowiła jednak dalej spełniać marzenia, dlatego zgłosiła się do amerykańskiego Mam Talent, o czym poinformowała pod koniec maja. W czerwcu został wyemitowany odcinek z jej udziałem. Dzięki złotemu przyciskowi, który otrzymała od jurora Simona Cowella, od razu przeszła do półfinału programu. A jej występ z piosenką Eltona Johna Rocket Man był kompletnym zaskoczeniem.